Witajcie! Od początku naszej akcji Pomoc dla Medyka dzięki sponsorom i prywatnym darczyńcom dostarczyliśmy już prawie 900 posiłków. A teraz chodźcie zobaczyć, jak to wyglądało od środka. Akcja z dnia na dzień nabiera coraz większego tempa, za co serdecznie dziękujemy my, jak i również nasi medycy. Ale jeśli ty chciałbyś również dołożyć swoją cegiełkę, wystarczy, że wejdziesz na naszą stronę internetową, a tam znajdziesz więcej informacji.